Więc zastanawiając się nad Koranem i jego interpretacją, jak również tym, jak powinniśmy dostosować swój własny samorozwój, samozrozumienie również, zgodnie z tym, co Bóg nas mówi w Koranie, sprawia, że zastanawiamy się nad pewnymi rzeczami, które dotyczą naszej tożsamości. Sprawia, że zaczynamy się zastanawiać nad pewnymi rzeczami, które dotyczą naszych związków i naszych opinii, bo wszyscy mamy opinie na temat ludzi i jak również nie jesteśmy wolni od osądów, tak? Robimy różnego rodzaju osądy. Oceniamy ludzi, wydajemy im etykietki, w jakiś różny sposób próbujemy sobie ich zrozumieć i jak również w różny sposób próbujemy dostosować się do środowiska. Jesteśmy tak stworzeni, że nam potrzebne jest, mamy jedną z taką potrzeb, jest nam bardzo potrzebna taka świadomość, że ktoś nas akceptuje, gdzieś należymy, z kimś się utożsamiamy. Natomiast Koran nam o tym pomaga, ponieważ mówi nam, że są pewne kategorie ludzi, które nam pomogą w tym procesie odnajdywania własnej tożsamości, jak również w procesie dostosowywania się do środowiska, albo wręcz przeciwnie, dostosowywania środowiska do nas i w sumie o tym dzisiejszy wykład. Koran mówi nam, że są cztery rodzaje ludzi, których możemy spotkać na swojej drodze, czyli cztery rodzaje środowisk, cztery rodzaje sposobów myślenia, sposobów, w których wierzeń, jak również sposoby, które pozwalają nam na dostosowanie się, jak również podejmowanie decyzji według pewnych morałów, pewnej etyczności, czyli sposób życia, sposób bycia. I Koran mówi, że są cztery rodzaje, tylko i wyłącznie cztery rodzaje takich grup. Mówimy o mumin, muszrik, kafir i munafik. Okay? Więc mumin to jest osoba, która jest wierząca, muszrik to jest ten, który dodaje bożków, czyli politeista. Kafir to jest ten, który kompletnie odrzucił koncept wiary i hipokryta, munafik, tak samo przez się mówi. Więc w sumie to jest bardzo ważne dla wszystkich konwertytów zrozumienie tej koncepcji i dostosowanie swojego światopoglądu i swoich potrzeb przynależności przez pryzmat tego konceptu, dlatego że wchodząc w islam, przyjmując islam, bardzo ciężko jest nam się jakby odłączyć, odciąć od tej potrzeby bycia zaakceptowanym. Bardzo często w naszej kulturze polskiej są takie odgłosy, że zdradziłeś polskość, zdradziłeś religię katolicką, zdradziłeś swoją rodzinę. I bardzo często konwertytów się wyrzeka rodzina cała, czasami nawet, czasami nie cała, czasami część ich. Bardzo często jest tak, że nasza rodzina nie wie, co z tym zrobić, wstydzi się, boryka się, ale również reaguje na to agresją. Więc Koran mówił wszystkim konwertytom, bo tak naprawdę Koran był objawiony konwertytom, jeżeli się nad tym zastanowicie, że żeby patrzyli w tym momencie nie zewnętrznie, ale wewnętrznie na ludzi. To znaczy nie oceniali ich po tym, co mają, co mówią, co osiągnęli, jaki mają status, nie wiem, jakie studia poukończali, z jakiego plemienia pochodzą w tamtych czasach, a w dzisiejszych czasach pewnie z jakiej linii, tak, rodzinnej pochodzą. Te rzeczy są nieważne w oczach Boga, dlatego że Bóg rozpoznaje ludzi i zachęca nas, żebyśmy popatrzyli właśnie w ludzkie serca, mniej serce i patrzę w serce. I serca ludzkie się właśnie różnią między sobą na tych czterech poziomach. Mumin, muszrik, kafir i munafik. Więc po czym możemy poznać politeista? Politeista to jest ta osoba, która jak najbardziej zgodzi się z tobą, że jest Bóg, aczkolwiek nie uważa, że jest warta rozmowy z Bogiem, nie uważa, że jest warta, żeby była wysłuchana przez Boga. Więc uważa, że powinniśmy, że każdy powinien mieć pośrednika. I to bardzo często właśnie widać w Kościele katolickim, tak, gdzie mamy i spowiedź, i świętych mamy, i mamy zakonnice, i mamy księży, tak? Więc Koran mówi o tych osobach jako o politeistach. Dlatego, że według religii islamu, według tego, co nam Allah subhanahu wa ta'ala objawił, każdy z nas ma możliwość, żeby połączyć się z Bogiem bez pośredników. Pośrednicy absolutnie nie są potrzebni. I Koran mówi nam w surze 12, że większość ludzi, nawet jeżeli chciałbyś im przedstawić ten koncept, tak, tak jak ja teraz wam przedstawiam, to i tak nie uwierzą tobie. Dlatego właśnie, że na tej poziomie, jakby utknęli na tym poziomie, że są niewarci. Czyli to samo to przeświadczenie, tak, ten światopogląd, że oni są niewarci, powstrzymuje ich z połączeniem się z ich fitra. A fitra jest czym? Fitra jest wiedzą w nas samych, że istnieje Bóg. Fitra jest coś, w czym się urodziliśmy. Każdy z nas się urodził w fitrze, każdy z nas się urodził w stanie jakim? Mumin, wierzącego. Ale każdego z nas zmieniają środowisko, zmienia rodzina, zmieniają, no nie wiem, sytuacja w życiu i o tym, to jest taka parafraza sunnicka, którą teraz zrobiłam, o tym też nam mówi islam. Natomiast po czym poznać by niewierzących?
Kafir z języka arabskiego to nie znaczy osoba, która nie ma wiedzy albo nie ma serca. Kafir wręcz przeciwnie, oznacza, że do niej, na poziomie jego fitra albo jej fitra dotarło to świadomość, dotarło to przeświadczenie, że jest jeden Bóg, że On jest jedynym wartym fenomenem, którym trzeba się zająć, trzeba w niego zainwestować i podążać tym kierunkiem, ale odrzucają to z różnych powodów. Zazwyczaj za czasów na przykład proroka sallallahu salam, Abu Wahab nie chciał zaakceptować, dlatego że nie kalkulowało to się jemu finansowo, tak? Bo dla niego islam był tylko i wyłącznie nie religią, nie nowym wyzwaniem duchowo-rozwojowym, ale było kompetycją, był jakby zagrożeniem finansowym dla jego skarbca. I Koran też nam o tym mówi w surze Bakara, w surze drugiej, jak takie osoby spostrzegać, że wszyscy niewierzący, nawet jeżeli ich ostrzeżesz, do nich to nie dotrze, dlatego że ich uszy są zapieczętowane przez Boga, a ich serca są zapieczętowane przez Boga też, więc ich oczy są zasłonięte, ich uszy są zasłonięte i ich serce jest zapieczętowane. To znaczy, że Allah subhanahu wa ta'ala zna ich potencjał i jakby nie pozwala tej wiedzy spenetrować ich świadomości, nie pozwala im wrosnąć w większy i bliższy związek z Allah subhanahu wa ta'ala. I takim najlepszym też przykładem tego jest faraon, który jakby no, odbierał cud po cudzie, tak, z rąk proroka Mojżesza, Musa alejhi salam, ale nie chciał się poddać temu przesłaniu, dlatego że zagrażało to jemu statusowi, tak? A w ostatnim momencie, kiedy morze ich wszystkich, całą jego i jego armię pochłaniało, w tradycji islamu mówi się, że on wtedy chciał powiedzieć, jest jeden Bóg, la ilaha illallah, ale Bóg mu zabronił, ponieważ w tym momencie zostało mu zabrane życie i do dzisiaj jakby jego szczątki są zabierane przez całe życie, żeby nam pokazać co? Nie cud mumifikacji, bo nie wszystkie mumie przeżyły, ale co właśnie to przesłanie, że jeżeli spotkasz osobę, która jest kafir, która się upiera, że nie ma Boga, że nie ma racji, że ty nie masz racji, że ludzie nie mają racji, że jest Bóg, to jego przyszłość będzie taka jak faraona. To znaczy, że będzie tylko i wyłącznie symbolem tego, jak możesz zniszczyć swój potencjał fitry. A hipokryzja i następnie również jest niebezpieczna, dlatego że jeżeli otaczamy się ludźmi hipokryzji, to nigdy nie wiemy, gdzie z nimi stoimy. Dlaczego tak mówię? Dlatego, że jest hadis, który mówi, że hipokrytów można poznać po czym? Po tym, że jeżeli coś mówią, to kłamią. Po tym, że jeżeli coś obiecują, to zmienią tą obietnicę, czy złamią tą obietnicę. I jeżeli im zaufasz, to oni na 100% złamią to zaufanie. Więc tutaj mówimy o takich bardzo poważnych problemach, nie tylko na poziomie biznesowym, ale też i związkowych, tak? Więc w sumie to jest takie, mam takie przesłanie dla tych osób, które wchodzą w islam i jest im ciężko odnaleźć swoją tożsamość, zamiast szukać też swojej tożsamości w starym systemie myślenia i kojarzenia, zacznij rozumieć, zacznij kontemplować na temat tego, co Koran do ciebie mówi. Mówi o tobie o czterech poziomach środowisk, czterech poziomach systemu myślenia i jednocześnie daje ci znać, że w zależności od tego, z kim będziesz przebywał i co od siebie będziesz oczekiwał, bo będziesz w takim środowisku, a nie innym, tylko i wyłącznie to będzie wpływało, ty jesteś sam sobie winien albo winna, dlatego że to będzie wszystko wpływało na to, jak budujesz w sobie silną tożsamość mumin, czyli osoby wierzącej. Moje dzisiejsze przesłanie, mam nadzieję, również daje wyraźne wytłumaczenie, dlaczego upieranie się przy na przykład szkołach wiary, bo mamy podział na Hanafi, na Maliki, albo na Sunni, albo na Shia, tak? Dlaczego upieranie się przy widzeniu ludzi na poziomie tego, ile oni zarabiają, albo jaki poziom edukacyjny oni reprezentują, upieranie się przy tym, kto ile zarabia, tak? Jaki poziom materialny albo zasób materialny mogli skumulować. Ten koncept, ten materialny koncept jest absolutnie niezgodny z tym, co Allah subhanahu wa ta'ala, co Bóg, co islam nam przekazuje, dlatego że Bóg patrzy w twoje serce, patrzy na poziom twoich intencji. Więc jeżeli masz intencję wzrosnąć w swojej tożsamości jako muzułmanin, to nie powinieneś opierać albo nawet się wręcz powiem przejmować opiniami ludzi, którzy nie są na twoim poziomie rozwojowym, nie dostali daru, nie dostali zaproszenia wręcz do duchowości.
Nie są mumin, są albo muszrik, albo kafir, albo munafik. I to nie jest poziom człowieka, który może równać się z tobą, o, w ten sposób. Więc tak jak sobie wyobrażacie, ja mam różne komentarze, na przykład na YouTubie w związku z tym przesłaniem i ja od razu je jakby kasuję. Tak samo się dzieje na innych platformach medialnych, dlatego że ja nie mam czasu na rozmowy, które i tak do niczego nie prowadzą. To jest tak naprawdę tylko mój i twój wybór, co zrobimy z fitrą. To jest tylko, tak naprawdę tylko twoja wola, w jakim kierunku ty się rozwiniesz, a to się łączy również z tym, z jakimi ludźmi się, inshallah, otoczysz. Mam nadzieję, że to pomaga, inshallah. Takie mam przemyślenie, nie wiem, czy też to słyszycie, że świat tak naprawdę zupełnie inaczej by wyglądał, gdybyśmy zamiast patrzeć, oceniać ludzi, jak również budować siebie w tożsamości mumin, gdybyśmy patrzyli na wewnątrz zamiast na zewnątrz, czyli zamiast patrzeć na tą otoczkę zewnętrzną, zaczęli rozpostrzegać ludzi na poziomie duchowym, na poziomie tego, jaki oni reprezentują w związku swoim z Bogiem. Czego Wam wszystkim bardzo serdecznie życzę i inshallah do następnego wideo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.